Braun kolejny raz w Sejmie zachował się jak wandal. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy wandalizm był czymś potępianym, gdy chuligani bazgrzący sprayem raków panę po całym mieście byli postrzegani jak najgorsi prostacy. Gdy głoszenie treści rasistowskich spotykało się ze społecznym ostracyzmem, a antysemici wszędzie widzący Żyda byli traktowani jak dziś płaskoziemcy w foliowej czapeczce. Tak był też traktowany Leszek Bubel, taki Braun z lat dziewięćdziesiątych. Tylko że Bubel w wyborach prezydenckich w dziewięćdziesiątym piątym roku zebrał niecałe siedem tysięcy głosów, a Braun właśnie ponad milion dwieście tysięcy. Możemy udawać, że nic się nie dzieje, ale kilka dni temu kilka wyrostków wparowało w Warszawie do sklepu z rękodziełem. Oni zaczęli ubliżać ekspedientkom, grozili spaleniem sklepu, bo nie podobały im się tęczowe przedmioty. Dobrze, że do sklepu z zabawkami nie weszli, bo by chyba oszaleli od tęczowych kredek.
Gender, która wchodzi do szkół, wchodzi do przedszkoli, wchodzi w nasze umysły. Ja nawet widzę kredki, jakieś e, e, kolorowe kredki są po prostu, nie no, wszystko po prostu w tych tęczowych barwach.
Kolorowe kredki pan poseł widzi.
Zawsze w społeczeństwie byli brutale, którzy uważali, że przemoc to najlepsze rozwiązanie. Nie ma argumentu? No to można przywalić. I kiedy Braun normalizuje takie zachowania, to jest to największy skandal. Załóżmy, że ja nie lubię białych samochodów. Więc nie to, że ja sobie takiego nie kupię. Ja będę jak Braun. Gdziekolwiek zobaczę biały samochód, to wezmę baseballa i stłukę szybę. Albo będę mazał sprayem. I co też byście mówili? No, w końcu stanowczy człowiek. Tak trzeba, bo nie można normalizować bieli w motoryzacji. Jeśli ktoś tak usprawiedliwia zachowania Brauna, no to dokładnie to robi, normalizuje agresję. A problem polega na tym, że ta agresja zawsze wraca i nigdy nie wiadomo, czy nie trafi właśnie do tego, który ją tak propaguje.